Hej, witajcie! To jest pierwszy filmik, w którym pokazuję Wam, jak wygląda obecnie mieszkanie, które niedawno kupiłem, jeszcze przed remontem. Także chcę, żebyście zobaczyli efekt, jak jest obecnie, żebyśmy potem mogli zobaczyć, jak się to mieszkanie zmieniało. Także w tym miejscu jest wejście, jesteśmy w przedpokoju i zaraz Wam pokażę kolejne pomieszczenia. W tym miejscu jest sypialnia, albo przynajmniej <laughs> będzie sypialnia, bo obecnie ta sypialnia, to pomieszczenie robiło za mały salon, który był połączony z kuchnią. Tutaj zostały wyburzone dwie ściany. W tym miejscu będzie postawiona nowa ściana, bo ja chcę przywrócić dawny układ tego mieszkania, także tutaj będę miał sypialnię. Tutaj możecie zobaczyć kuchnię. Kuchnia jest z oknem, na czym bardzo mi zależało. Kuchnia ma około 7 metrów. Tutaj będzie stała ta ściana, o której Wam wspominałem, oddzielająca sypialnię od kuchni, więc tak to wygląda. Ja bardzo dużo gotuję, dlatego właśnie okno chciałem. Tutaj będzie przejście do kuchni, zaraz przy ścianie. Tutaj mamy łazienkę. Łazienka jest najmniejszym pomieszczeniem w całym mieszkaniu. Jest w tej chwili pralka, toaleta, umywalka i wanna. No ale na dobrą sprawę wanna wypadnie. No tutaj będzie na miejsce wanny prysznic, tutaj będzie miejsce na pralkę, nad pralką będzie zabudowa do przechowywania, tu będzie umywalka i toaleta tam, gdzie jest. Tutaj mamy ten przedpokój, który Wam pokazywałem na początku z wejściem, a teraz pokażę Wam salon. Proszę bardzo, salon 21 metrów. Salon jest naprawdę spory, mam piękny widok z okien. I w tej chwili, aż do tej chwili, on był czyjąś sypialnią. Moim zdaniem trochę marnotrawstwo miejsca, no ale jak kto lubi. W salonie na dobrą sprawę zajdzie bardzo dużo zmian, oczywiście. Tam będzie stała koło okna taka strefa wypoczynkowa, prawdopodobnie będzie to kanapa, chociaż jeszcze się zastanawiam, czy nie zrobić tam narożnika. Będzie stolik kawowy. Tutaj za mną, na tej całej ścianie, będę chciał mieć zrobioną szafę w zabudowie. Tutaj będzie stał mniej więcej stół z krzesłami jadalnianymi, a tam będzie telewizor wisiał naprzeciwko kanapy, dlatego że właśnie jak tutaj będzie stała kanapa, no to chcę, żeby naprzeciwko był telewizor. No i na dobrą sprawę to będzie cały salon. Także mam nadzieję, że będziecie ze mną w tej małej przygodzie, <laughs> małej, olbrzymiej przygodzie, największej przygodzie mojego życia, jeżeli chodzi właśnie o takie kwestie wnętrzarskie, mieszkaniowe. Tak, obserwujcie profil, żebyście mogli zobaczyć kolejne filmiki, żeby nic Wam nie umknęło i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.